No i kochani, to jest mój następny filmik. Yy, witam Was, kochani, serdecznie. Tutaj mówi Sylwia Giza. Wracając do tego filmiku yy, wcześniejszego yy, na temat, jak ludzie gdzieś wychodzą i spotykają się z różnymi ludźmi, to czego najbardziej wymagają i ja najbardziej wymagam tego od ludzi. O, niczego innego nie wymagam. <laughs> To nie to, że wymagam, tylko bym tak wolała, żeby tak było, no nie? Także powiem Wam co. Przede wszystkim, czego ludzie potrzebują od innych ludzi, to jest tylko attention. Tak? Attention. Czyli recognition, że ktoś istnieje. Ok? Czyli to jest y, atencji po polsku, tak? Y, że ktoś istnieje, że ktoś jest. Y, czego ludzie potrzebują? Tego, żeby być z tą daną osobą, żeby spędzić czas z tą daną osobą, ale żeby czas spędzić świadomie z tą drugą osobą i żeby po prostu być tą drugą osobą. To, co ja wymagam od kogoś. Jak ktoś jest na przykład ze mną i ktoś przebywa ze mną, to jak ktoś nie jest ze mną świadomy, to ja w ogóle wolę nie przebywać z tą osobą. Jak dajmy na, ja da, dajmy na to, jestem z kimś, przebywam i ktoś na przykład mi siedzi na telefonie albo ktoś coś tam robi, w ogóle jak patrzę na niego, to w ogóle jest w głowie gdzieś zupełnie indziej. Roz... Wiecie, o co mi chodzi. Także ja po prostu wolę z tymi osobami nie przebywać, bo jaki jest sens, żebym ja z kimś przebywała, jak ta osoba tak naprawdę ze mną nie jest. Także czego ja wymagam od drugich, od innych ludzi? Ja wymagam tego, żeby ktoś był po prostu świadomy, jak jest ze mną, żeby ktoś był w tu i teraz, ok? To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że wymagam, że jeżeli ja coś mówię, to żeby ta osoba wysłuchała i ja nie chcę absolutnie żadnej tej słyszeć żadnej opinii, ja nie chcę żadnego, yy, żeby mi ktoś coś doradzał, ja tylko chcę, i to ja mówię tutaj, już mówię do Was, tak jakby wszyscy ludzie do Was mówili. I każdy, kto do Was mówi, ta osoba żadna, ona nie potrzebuje żadnego doradzenia, słuchajcie. Ona nie potrzebuje żadnej opinii. Ona nie potrzebuje, żebyście cokolwiek mówili. Ta osoba tylko potrzebuje, żebyście wysłuchali. I tyle. I wysłuchali i poczuli compassion dla tej osoby, czyli takie współczucie, ale compassion, taki współczucie takie na zasadzie takiej, że jestem dla ciebie, ok? Na takiej zasadzie. I ty, słuchajcie, i wszyscy, i w ogóle by nie było żadnego, yy, z żadnymi, z żadnymi ludźmi, żadnych by nie było różnych yy, takich yy, jak to się mówi, niedogadania z ludźmi, gdyby ludzie po prostu nauczyli się słuchać. I nie słuchali z tym, że po prostu mają coś odpowiedzieć, ok? Tylko po prostu słuchali, żeby tylko słuchać. I żeby tylko być dla tej osoby. I to jest moim zdaniem, słuchajcie, najlepszy gift, jaki w ogóle komukolwiek możecie dać. To jest na pre-, najlepszy prezent, jaki w ogóle możecie komukolwiek dać. Dlatego na przykład jak do mnie ludzie przychodzą na sesję, to przeważnie jest właśnie o to chodzi, żeby wysłuchać, no nie? Yy, chociaż czasami ja nie słucham, bo jak ktoś mi chce mówić na tematy negatywne, no to wiadomo, że nie będziecie słuchać na tematy negatywne. Ale jak ktoś wam ogólnie chce coś opowiedzieć, możecie się zawsze zapytać, czy to jest pozytywne, czy to jest negatywne. Jak to jest negatywne, to nie chcecie słuchać. Jak to jest pozytywne, no to oczywiście chcecie posłuchać, no nie? Yy, jeżeli jest to coś negatywne, to też nie chcecie słuchać dokładnie tej negatywności, jak to wszystko było, że poszli tędy przez Pracmolendy, yy, przeszli w lewo, później na prawo przeskoczyli, później była rzeczka, później było coś tam, no nie? <laughs> Tylko do brzegu, do brzegu, jak to się mówi, get to the point, no nie? Ogólnie, jaki jest cel, cel tej, tej dyskusji, tej rozmowy, no nie? Tego actually wysłuchania tego wszystkiego, no nie? Także słuchajcie, jak teraz będziecie siedzieć, moi drodzy, z ludźmi, będziecie siedzieć przy stołach, to skupcie się na tym, żeby słuchać. Żeby słuchać, żeby nawet nic nie mówić, tylko żeby słuchać i wysłuchać. I wtedy zobaczycie, że o wiele lepiej będą te święta wyglądały, bo każda osoba się będzie dobrze czuła, bo zostanie wysłuchana. I to tak naprawdę po to są święta, żeby razem się spotkać i po prostu pobyć razem ze sobą. I żeby po prostu pobyć ze sobą i wysłuchać tą drugą osobę, co druga osoba ma do powiedzenia, no nie? Także to jest najlepszy gift, jaki możecie dać komuś, żeby wysłuchać. Bo wtedy ta osoba się czuje po prostu, jak wy kogoś słuchacie, to ta osoba się czuje po prostu yy, tak dobrze, no nie? Tak się czuje taka usatysfakcjonowana z tej całej wizyty, gdziekolwiek pójdzie, pójdzie, no nie? Yy, czy z kimkolwiek porozmawia. I o to chodzi, że żeby właśnie tak się ta osoba czuła, no nie? Bo zawsze pamiętajcie, że osoba zawsze będzie pamiętać, jak się z wami czuła, no nie? A nie to, co wy powiedzieliście, czy to, co to zrobiliście, no nie? Tylko jak się z wami czuła. Także bardzo ważne, kochanie, słuchanie, słuchanie i jeszcze raz słuchanie, ale nie słuchanie z kwestią, że trzeba coś powiedzieć, ok? Tylko słuchanie z kropką na końcu i to wszystko, ok? No, także pozdrawiam Was, kochani moi, serdecznie. Życzę dużo miłości, dużo samych wspaniałości i zapraszam Was do następnego filmiku. Pa, pa!